Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. Dzisiaj sobie dla Was recenzję klaczki, która w oryginale nazywa się Venuja. Jest to perłowy źrebak, ale ja ją postanowiłam nazwać Erin. Kupiłam ją z okazji walentynek na czaszabawy.pl. Jest jeszcze tam dostępna, także spokojnie można ją jeszcze kupić. Jest to naprawdę przesłodka klaczka. Mega mi się ona podoba, ma przesłodki pyszczek, ma niebieską grzywę i ogon z brokatem, która pięknie się błyszczy. Na zadzie ma taki jakby taką małą ozdóbkę z muszelek i pereł. Bardzo ładnie to wygląda. Sama klaczka jest bardzo ładnie również pomalowana i ten jej pyszczek jest naprawdę przesłodki. Także mogę Wam ją z czystym sercem polecić. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się spodobało, to oczywiście zostawcie łapki w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz zasubskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem na tym kanale. Pamiętajcie, że pojawiają się one codziennie, także wyczekujcie i pamiętajcie o zaglądaniu do opisu filmu. Cześć!